Zaraz zmienię skina.
Zmień tego skina w tym momencie.
Masz go zmienić albo wychodzę.
Uwaga, mam imploder termiczny.
Co to kurwa jest?
Uwaga.
Ej, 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 ej!
Bombardiro crocodilo.
Mati, co? <laughs>
Mordeczki!
Ej, Werka do nas wbije za dziesięć minut.
Pinizm.
Ej, Mati, błagam, wleć na wyspę, kurwa, z Szogunem, proszę. Co teraz, śmieciu? Tak łatwo było, kurwa, dwa sezony temu. Wracaj tu, kurwo.
Z szacunkiem.
Yy, wracaj tu, panie kurwo.
Leży jeden. Skibidi.
Zajebiście.
Dobra, gdzie to się wycisza, kurwa, te dźwięki już na zawsze.
Zakaz.
Nie wolno. Kiedy jedziemy do zoo do Wrocławia zobaczyć góralka skalnego?
W którym ja się urodziłam?
sto dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, zajebiście.
To ja!
Oni to kurwa zaakceptowali!
Najlepiej wspominam, wiecie co w moim życiu, bitwę pod Grunwaldem.
Młoda jesteś, ja pamiętam jeszcze, kurwa, narodziny Jezusa Chrystusa.
Pięknie się siedzisz. <laughs> Ej, wszyscy do ciuchci, klony do ciuchci. Mati, chodź klonie.
Ciuchcia, ciuchcia. Zawsze musisz być inny, Mateusz.
Naprawdę, to jest prawda.
Swoją zabawę.
Ja pierdolę.
To ty śmieciu!
Ła, Jezus, ile? Kurwa.
No kurwa, H P nie mam, bo ten Darth Vader jest zbyt O P, kurwa, na bicie solo.
Ale nie ma co się wkurwiać.
Nie ma co się wkurwiać, Mateusz.
Szmaciorz, kurwa.
Dobra, teraz skaczę, czekam aż Mateusz wyskoczy, żeby go pilnować.
Nie, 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 mamy go w dupie, lecimy. No kurwa. No daj mi podnieść potkę! Kurwa, skąd, skąd, skąd? Aha, dobra. Ej, Mati, weźmiesz mnie, bo jak zlecę, to umrę.
Nie musisz o nic się bać, to nasz los.
Gdzie ty kurwa jesteś, człowiek?
No i spierdalam stąd.
Dla mnie. No!
Trzeci sezon ekipa.
Kurwa.
trzysta metrów, znaczy trzysta sekund w sto metrów. trzysta sekund w sto metrów.
Ej, Mateusz, strzela ktoś do ciebie.
dziesięć sekund w sto sekund. Dobra, pierwsza gierka na nowej klawiaturce.
Ja pierdolę, no naprawdę, nie?
Mają pompy. No ale jak zbiegniesz, to może ich dojebiesz, bo ja im zajebałem sto dwadzieścia jednemu. I told you one, two, three, four, five, six thousand times. Czy nie zrobiłem tego oczywistym? Czy nie zrobiłem tego czysto? Chcesz, żebym ci to przeliterował? P R Z I A C I L E. O, czekaj, masz, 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 zesmy.
Ty, co oni mają za włosy? No kurwa, no ja gadam, to kurwa jest Mateusz, Mateusz. Bo muszę teraz to sprawdzić, czy to działa. Chwila, stój przy mnie, stój przy mnie.
Fuck you.
To kurwa dzia... Dobra, dobra. Okej, o! Działa jak marzenie.
Ty masz u niego questa?
No kurwa! Ty, stópki tu są.
Nie. <laughs> Nie ma to jak wejść wyżej. Patrz! Patrz!
Yeah!
Gdybym był koło ciebie teraz, byłbyś jak te żaby.
U góry masz jeszcze jedną wędkę, chodź sobie połowimy.
Chyba muszę na górę najpierw wejść, wiesz? Próbuję, ale... To ten cały myśliwiec krawat?
<laughs> Tak, nieś mnie, błagam!
Kurwa!
Ta gra się nazywa Babysitting, Mateusz, naprawdę.
Report jak tu zjebiesz. Ja bym z nim wygrał na twoim miejscu.
Człowieku, zamknij p...
Weź nie przepierdol, bo mi zależało, żeby wygrać. Chyba możesz mi tu zrespić, wiesz, bo tu jest resp. Tam musisz podjechać i chyba będziesz miał na F C kupienie karty. Musisz kupić kartę, a potem E respisz.
E, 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 e.
E, e. Takim, takim wysokim głosem.
E, e.
To jest z jakiejś piosenki chyba, jak na autotune. Wiesz, o czym mówię? Taki mega wysoki dźwięk, taki e, e. Taki przedłużony, takie e, e. Dobra, ja to znajdę. Plankton. O. No nie, nie wiem, jak się ten dźwięk nazywa.
Spoko, jak ja szukam jednego dźwięku do filmiku, to znalazłem go przypadkowo, kurwa, ostatnio.
Dobra, to ci puszczę co innego, kurwa, bo poddaję się.
Ej, Natalia, dropniesz nam koronkę, proszę, będziemy się o nią bili.
Nie, nie dropię wam koronki, bo chcę koronę zwycięstwo.
Z dachu?
No tutaj.
To się kurwiska zdziwią. Nieważne.
Ej, respi ktoś, kurwa!
A co to?
G G, yeah, koronę dla wszystkich!
Ta dla wszystkich. Ładuję, ładuję, ładuję.
Słuchajcie, na dwie spermy, na dwie spermy, na dwie spermy. Jo!
Mateusz, a ty masz nadal pół na telefonie?
O, no, on dalej buduje.
Zaraz się rozpierdolimy.
Jo, zesrałem się w spodnie! Jest, mamy to! Dużą furę czy małą?
Eee... Furę. Ej, zobaczcie, ej, tu kiedyś ponoć stała cała posiadłość. Ej, błagam, rozpierdolmy to do gołej gleby, proszę.
Tak!
Słuchajcie, ale już mi posiadłość upadła.
Oj. O, leci!
Le leci! To teraz ja, uwaga! Leci!
Kurwa, mamy przejebane, jeżeli chodzi o strefę.
E, wyjebcie się powietrzem.
Wy jebcie się powietrzem.
Idę się jebać powietrzem.
Mam glejaka, kurwa, wielkości pięści człowieka.
E, na górce, na górce, kurwa! Dwóch snajperów pierdolonych.
Człowieku, ja to mam, oni mnie nie trafią nigdy. Dobra, nieważne.
Jeb tam, jedź do góry tam, wyżej Kaś.
Dobra.
Ja pierdolę.
Rusi, byśmy ich zrobili. Ja nie wiem, co tam.
Ja Dobrze, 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 tak, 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 tak. Haker! Ja, ja! I cofaj! I cały team, cały team! Rusin, wiwaty, kurwa, tłumy szaleją i... Ej, Rusinek, smordo, uważaj.
Ta?